W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami na wszystkich drogach naszego życia. Prosimy Cię, daj nam odkrywać Twoją obecność przy nas w czasie tego Wielkiego Postu razem z Maryją i świętym Józefem. Amen.
Pan jest pasterzem, pasterzem, pasterzem. Pan jest pasterzem, pasterzem. Cześć dzieciaki. Dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, co się działo wokół Pana Jezusa. Bo wiecie, że jak Pan Jezus chodził po ziemi, to się gromadziły takie tłumy wokół Niego. Takie tłumy. I niektórzy to mówili do Pana Jezusa: no, a daj nam jakiś znak. Daj jakiś znak, że to jesteś ty, taki wielki prorok. Daj nam jakiś znak. Ale wiecie co? Oni tego nie mówili szczerze, z czystym sercem. Nie mówili tego dlatego, że Panie Jezu, chcielibyśmy Cię bardziej poznać, dlatego pokaż nam, prosimy, jakiś znak. Nie dlatego tak mówili. Oni chcieli udowodnić, że jest tak, jak oni myślą. Tylko dlatego tak mówili. Oni chcieli udowodnić, że to nie jest prawdziwy prorok. Chcieli go skazać. Chcieli powiedzieć, że on oszukuje tych wszystkich ludzi. I Pan Jezus to wiedział. I Pan Jezus powiedział o tych ludziach, że są przewrotni. I On nie da im żadnego znaku. Jedyny znak, który im da, to będzie znak Jonasza. Co to jest za znak Jonasza? Znacie historię Jonasza? Co się z Jonaszem stało? Co się z Jonaszem stało? Chyba Jonasz płynął na jakimś statku, a później wyrzucili go do wody, a w wodzie połknęła go ryba. 3 dni go trzymała, trzymała, trzymała i go wypluła. Jak go wypluła, no to się okazało, że Jonasz wykonał to, czego Pan Bóg od niego chciał. Dopiero wtedy.
I wiecie co? Co to jest za znak proroka Jonasza? 3 dni spędzał Jonasz w brzuchu wielkiej ryby. I 3 dni Pan Jezus spędzał w grobie. Czyli znak zmartwychwstania. Kiedy Pan Jezus zmartwychwstanie, to będzie jedyny znak, który da tym ludziom, którzy byli przewrotni i tak naprawdę chcieli wykorzystać te wszystkie rzeczy, które robi przeciwko niemu. Więc dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do tego, abyśmy jeszcze raz sięgnęli do księgi proroka Jonasza. Zobaczyli tę historię i zobaczyli, jak jest podobna w niektórych miejscach do tego, co stało się z Panem Jezusem. Sprawdźcie to i zapytajcie swoich rodziców. No, do zobaczenia, do jutra. Cześć!
Witajcie, dzieci kochane, w kolejnym dniu naszych rekolekcji w drogę za Jezusem, krok po kroku, z Maryją u boku. Maryjo, zapraszamy Cię, idź razem dzisiaj z nami w ten dzień rekolekcji. I kochani, dzisiaj i w ogóle rekolekcje wielkopostne są po to, żebyśmy się nawracali. Ale co to oznacza, że co? Nawracam się, tak? Czyli zmieniam stronę. Dlaczego? O co tu chodzi? Bo kochani, grzech, zgrzeszyć to znaczy zejść z drogi, nie iść do celu, a naszym celem jest niebo. I żeby wrócić na tą drogę, musimy się nawrócić. Czyli zawracamy z tej złej drogi, w którą weszliśmy przez różne nasze grzechy i znowu się kierujemy prosto do Pana Boga. Na tym właśnie polegają, kochani, rekolekcje wielkopostne. I Pan Bóg, żebyśmy mogli się nawracać, daje też nam pomoc, znaki, różne znaki. Wiecie, kochani, jak jedziecie czasami samochodem z rodzicami, czy z kimkolwiek innym, to często są na drodze znaki. Znaki pomagają nam trafić do celu, znaki nam mówią różne ważne rzeczy, żeby nasza droga była bezpieczna. Pan Bóg też nam daje takie znaki. Daje nam znaki i Tobie daje znaki przez ludzi, przez Twoich rodziców, wychowawców. Mówi Ci, jak dobrze się zachowywać, żeby właśnie trafić do celu, jakim jest niebo. Pan Bóg też nam daje znaki w postaci przykazań, w postaci Ewangelii, w których mówi nam pewne ważne rzeczy, ale Pan Bóg dał też nam największy znak. Znak, który nam przypomina o najważniejszej rzeczy, że Pan Bóg nas ukochał do końca. Tym znakiem jest Eucharystia. To, że Pan Jezus został z nami i jest cały czas z nami. I o tym właśnie, kochani, chciałem dzisiaj Wam powiedzieć rymowankę. Zapraszamy.
Chcesz iść za Jezusem, lecz jak to zrobić? Jak? Spokojnie. Pan Bóg, by ci pomóc, dał ci wielki znak. Więc jeśli gubisz gdzieś drogę i chcesz ją wciąż znajdować, idź do kościoła. Pana Jezusa adorować. Spójrz na Niego. On zstąpił z nieba. On tam jest dla ciebie, byś ty, będąc na ziemi, mógł się znaleźć w niebie. Chcę o tym pamiętać zawsze i niezmiennie, że iść za Tobą, Panie Jezu, to znaczy się nawracać. Codziennie. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj i zapraszam Was na kolejny dzień naszych wielkopostnych rekolekcji w drogę za Jezusem, krok po kroku, z Maryją u boku. Do zobaczenia, pa pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witamy Was w środę pierwszego tygodnia Wielkiego Postu. To jest nasza środa. I dalej dźwigamy krzyż. Krzyż idzie z nami, a my z krzyżem. Przestawiamy o jedno pole dalej.
I dzisiaj, kochani, w słowie słyszymy o znaku Jonasza. Zanim sobie spróbujemy coś przypomnieć o tym Jonaszu, to może sobie coś powiedzmy o znakach. Ciociu, jakie są znaki?
Czy to egzamin na kartę rowerową?
Spróbujmy.
No to chyba są znaki nakazu i zakazu.
A, i jeszcze ostrzegawcze.
I informacyjne?
Tak. <laughs> Dobrze.
Zdałam.
Jaki znak moglibyśmy dzieciom zaproponować na naszej drodze do zbawienia?
Jaki chcielibyście znak? Że nie wolno krzyczeć i trąbić. Albo że tutaj mają pierwszeństwo dzieci bawiące się na ulicy? Nie, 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 moi drodzy. Znak do nieba! Wszyscy razem do nieba. A co konkretnie znaczy ten znak, wujku?
Nakaz jazdy prosto.
Nakaz jazdy prosto, a my taką kręconą drogą idziemy.
A my możemy sobie powiedzieć, że to nie jest nakaz jazdy prosto, tylko to jest nakaz tego, żebyśmy kierowali się ku niebu w naszym życiu, kochani. I oczywiście każdy jest do tego wezwany. Wezwany też był do tego Jonasz. No i mamy znak Jonasza. Znak Jonasza, czyli, pamiętacie, co było znakiem Jonasza? Co było znakiem Jonasza? Z czym nam się Jonasz kojarzy, ciociu?
Mi się kojarzy ze statkiem i z wodą.
Dobra, był statek, prawda? Pamiętacie, że był statek? Płynął na tym statku, płynął, no ale płynął w złą stronę, bo w ogóle nie chciał tam płynąć. No ale Pan Bóg chciał mu bardzo pomóc, także go w końcu wyrzucili z tego statku. No i coś go połknęło.
Coś go połknęło, ale nie ten krzak na końcu, którego było mu tak bardzo żal.
Nie, nie.
Nie, ten krzak, nie. Pewnie to był jakiś smok.
Krzak nie połykał.
Nie, chyba wieloryb?
No, ja wiem, podpowiadacie mi świetnie. Oczywiście to była duża ryba.
To była duża ryba. Teraz ciocia tę rybę naklei nam na naszej drodze, bo na pewno wiecie, że taka ryba to też jest znak chrześcijaństwa. Taki bardzo bliski nam znak. Pewnie go w wielu miejscach widzicie, na niektórych samochodach go widać, w niektórych kościołach jest obecny oczywiście też. I teraz pytanie, co z tym Jonaszem, moi drodzy, bo zobaczcie, że Jonasz długo próbował nie zrobić tego, o co prosił go Bóg. W końcu jednak zdecydował się, że posłucha woli swojego ojca i myślę, że z tym pomysłem, z tą sytuacją też właśnie Jonasza, dzisiaj dosyć fajnie będzie się wiązało zadanie dla Was. Bierzemy kartę jałmużna i na karcie jałmużna dzisiaj mamy napisane: zwróć uwagę komuś, kto robi coś złego, nawet gdy nie będzie to dla ciebie łatwe. Dlaczego to się wiąże z Jonaszem? Słuchajcie. Jonasz, jak wiecie, poszedł do Niniwy, żeby ich upomnieć, bo Bóg chciał Niniwę zniszczyć. No i Jonasz tych Niniwitów upomniał. Oni się nawrócili i Pan Bóg im przebaczył. I Jonasz niestety z tego wszystkiego w ogóle nie był zadowolony, bo on chciał, żeby ci Niniwici ponieśli zasłużoną karę, bo oni byli w sumie wrogami narodu żydowskiego. I tak sobie myślę, że ta myśl na dzisiaj to jest też, pamiętajcie, uczynek miłosierdzia, tym razem względem duszy grzeszących upominać. Ta myśl na dzisiaj zaprasza Was do tego, żebyście, nawet jak to może być trudne, żeby komuś powiedzieć coś takiego właśnie, że no słuchaj, niekoniecznie w ten sposób, nie możesz tak robić. Może kogoś nie lubicie i mówicie, a dobrze, niech tak robi, poniesie karę zasłużoną. To będziecie dokładnie tacy jak Jonasz. A Pan Bóg zaprasza nas do czegoś innego. Także walczcie, pięknie walczcie na tej drodze i zbierajcie uczynki, które was zaprowadzą do Królestwa Niebieskiego.
Dobrej drogi.
Buen camino. A buen camino, proszę Was, kochani, pamiętajcie, że to znaczy to samo, co mówi ciocia dobrej drogi, tylko po hiszpańsku. I ciocia zna jeszcze jedno słowo, jedno określenie po hiszpańsku.
Los deberes, moi drodzy. Aha, bo zapomniałam. Los deberes. Albo devoir, albo Hausaufgabe, ewentualnie homework. Mam dla Was zadanie domowe. Bardzo Was proszę, zasiejcie rzeżuchę. Jeżeli to możliwe, w najbliższych dniach poszukajcie z rodzicami rzeżuchy i zasiejcie ją, bo bardzo nam się przyda w następnych odcinkach. Nie tak od razu jutro pojutrze, bo ona potrzebuje czasu, dlatego mówię już wcześniej i dziękuję, że mi przypomniałeś, wujku. Tak się wsłuchałam w Twoją opowieść, że gdzieś tak naprawdę się przeniosłam w tamte czasy i zapomniałam o Hausaufgabe Wam zadać tutaj właśnie. Jeżeli nie lubicie rzeżuchy albo nie możecie jej znaleźć, może macie jakieś inne nasionka, koniecznie, żeby wyrosło coś zielonego, ok? Dzięki.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.